Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z ulubieńcami, moimi najulubieńszymi, najukochańszymi produktami z zeszłego miesiąca, czyli kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego. Zacznę sobie od produktu do ust. Nie mam go dzisiaj na sobie, ale na moim kanale jest shorts, w którym pokazuję Wam, jak ta konturówka wygląda. A mianowicie jest to konturówka od marki Konturovnia Beauty w odcieniu Call the Police. Jak widzicie, ja tutaj już mam taki, taką resztkę, no, reszteczkę. Jest to bardzo, bardzo ładny, taki naturalny, troszeczkę ciemniejszy odcień różu. Dla mnie jest to po prostu konturówka w odcieniu idealnym. Bardzo mi się podoba. Nie, jest troszeczkę ciemniejsza od mojego koloru ust, jest bardzo trwała. Jest to konturówka, em, którą trzeba temperować. To akurat jest dla mnie osobiście na minus, ale wiem, że wielu osobom to po prostu nie przeszkadza. Także pamiętajcie, że to jest konturówka do temperowania. Ona zastyga, jest naprawdę trwała, nie jest wodoodporna, bo ktoś się mnie pytał o to, o jakąś wodoodporną konturówkę. W sumie ja nie znam chyba wodoodpornej konturówki, takiej, która by przetrwała naprawdę po prostu wszystko, takiej nie znam. Jeżeli Wy znacie, no to dajcie znać w komentarzach na dole. Natomiast ta konturówka uważam, że jest bardzo trwała, zastyga i no, ma przepiękny kolor, łatwo się ją też maluje. Kolejny taki minusik oprócz tego dla mnie, że jest wy-, temperowana, a nie wykręcana, no to to, że ten wkład tutaj, tak samo jak w przypadku konturówek na przykład, które miała Kim Kardashian, K K W Beauty czy Kylie Jenner, no to tutaj także ten wkład czasami lubi sobie wypaść albo się po prostu złamać. Natomiast ja uważam, że ta konturówka jest naprawdę piękna i warta wypróbowania nawet mimo tych niewielkich minusów. Kolejny produkt, który bardzo mi się sprawdził i który w sumie odkryłam trochę, bo ja go już mam długo w swoich zbiorach, ale jakoś tak go wcześniej za bardzo nie używałam, bo miałam inne tego typu produkty. No i jest to baza pod cienie marki MIYO. Jest to Eyeshadow Booster, wegańska kremowa baza pod cienie do powiek, przedłużająca trwałość makijażu, wygładza i ujednolica powierzchnię powieki, zapobiega zbieraniu się cieni w załamaniach, wzmacnia intensywność koloru cieni prasowanych, sypkich i brokatowych. I tutaj ze wszystkimi tymi stwierdzeniami mogę się zgodzić. Naprawdę bardzo fajnie ta baza u mnie działa. Ja mam takie dość trudne powieki, nie dość, że mam tutaj, że tak powiem, dużo tych załamań, więc bardzo często mi się cienie zbierają. To jeszcze właśnie ogólnie ta moja powieka taka jest, że lubi się troszeczkę tam przetłuszczać i właśnie mam problem z trwałością cieni. Na tej bazie mi się cienie bardzo fajnie utrzymują. Jest łatwa w używaniu, ma taką właściwie to dla mnie tłustawą trochę konsystencję. Nie wiem, czy on tam jest jakiś olej w tym, czy co, ale jest taka, taka tłustawa trochę pod palcem. Jest to baza bezbarwna. Minusem dla mnie tutaj na pewno jest opakowanie, bo o, jak się je trochę ściśnie, to baza po prostu sama wychodzi, ale Wam pokażę, jak to wygląda. Szybko zamknę. No, w sumie no, ona ma taki delikatny kolorek, ale ona jest bardzo, bardzo transparentna. Na początku jest taka błyszcząca, po jakimś czasie sobie zastyga i przestaje być taka błyszcząca. Dla mnie jest to naprawdę bardzo dobra baza w niskiej cenie, bo to baza kosztuje niecałe trzydzieści złotych.
Widziałam ją właśnie na promocji za jakieś dwadzieścia, także bardzo dobra cena. Dużo tej bazy tutaj mamy, piętnaście mililitrów. No i naprawdę dobrze utrzymuje cienie, także ja serdecznie polecam. Jeżeli też macie takie trudniejsze powieki, no to um, u mnie się naprawdę dobrze sprawdza. Jestem ciekawa, czy u Was też. Dobrze, teraz przejdziemy sobie już do makijażu twarzy i mam tutaj kilka produktów, które też w zeszłym miesiącu mnie zachwyciły albo odkryłam je właśnie na nowo. Między innymi jest to taki oto róż marki Claresa Cheek to Cheek Liquid Contour. E, mamy tutaj Natural Finish, Natural Finish, Dewy Fresh Looking Wear All Day. E, I co mnie tutaj w tym różu najbardziej zauroczyło, to to, jaki on ma piękny kolor. Jeżeli chodzi tutaj o gramaturę, mamy sześć i pół grama. W sumie jak patrzę na, ten, na to opakowanie, to powiedziałabym, że go tutaj jest znacznie więcej, natomiast nie. To jest odcień zero jeden Tea Rose. Jak mówiłam, sześć i pół grama, mamy taki jumbo aplikator. Ogólnie opakowanie jest całkiem ładne, takie wydaje się być kierowane bardziej do um, młodzieży, ale jest naprawdę ładne. W ogóle odcień chyba jest podobny do tego, co mam na ustach. <laughs> No, um, bardzo, bardzo ładny kolor. Bardzo mi się podoba. E, uważam, że dla jasnych karnacji, takich troszeczkę chłodniejszych, ale może nawet cieplejszych, tak jak e, moja, bo ja mam taką bardziej w stronę żółtą idącą karnację. E, u mnie bardzo ładnie wygląda i myślę, że wielu osobom się sprawdzi. On jest taki, mm, w sensie nie mamy tutaj jakiegoś szalonego pigmentu, jak sobie go rozsmaruję, no to widać, że troszeczkę się rozcienia tutaj, łatwo się nim pracuje, on nie zastyga, jest taki przyjemny pod palcem, nie daje jakiegoś uczucia ciężkości ani ściągnięcia na policzkach. Uważam, że wygląda naprawdę bardzo naturalnie, ale ja bym sobie go tutaj jednak utrwaliła, czy jakimś pudrem, czy, czy nawet po prostu różem w kamieniu, żeby po prostu się do niego wszystko nie kleiło, bo tak jak mówię, on chyba, z tego co pamiętam, nie zastyga, aczkolwiek w tym momencie na sto procent pewna nie jestem. Zostawia nawet taki rozsmarowany, takie świetliste wykończenie. Bardzo fajny produkt w niedużej, niewysokiej cenie, więc jeżeli się zastanawiacie, ja uważam, że naprawdę warto przynajmniej sobie wypróbować, nawet jeżeli jakby nie jesteście fanami tego typu produktów, no to tutaj uważam, że jest naprawdę dobra jakość w niskiej cenie, no i piękny, piękny kolor. Ostatnia produkcja, którą Wam chciałam pokazać, ale też kurde, nie wiem, czy już ją pokazywałam na kanale, chyba tak. Dobra, w każdym razie, nawet jeżeli ich jeszcze nie pokazywałam, no to już są w moich ulubieńcach, bo, bo już ja testuję jakiś czas. Także mam tutaj produkty do twarzy, to są, już Wam przeczytam, Focallure Star, Star Crush Stretchy Highlighter. I ja tutaj mam kilka kolorów, taki, taki, które dla mnie są, no to nie są rozświetlacze dla mnie, tylko patrząc na kolor, to są oczywiście róże. No i taki bronzer. Mnie w tych produktach urzekło to, że łatwo się nimi pracuje. Są stosunkowo niedrogie.
I najbardziej oczywiście podoba mi się to, że mamy tutaj piękną, różową poświatę, którą ja mogę mieć po prostu we wszystkim, wszędzie, zawsze. I właśnie w każdym z tych kolorów jest ta różowa poświata. Już sobie tutaj robię swatche dla Was, takie na palcu. Na pewno, jeżeli chodzi o te produkty, no to musicie zwrócić uwagę na to, że to nie są produkty mocno napigmentowane, jak widać tutaj na mojej ręce. To są produkty delikatne dla jasnych karnacji, ciemne karnacje tutaj po prostu jakby nie będą miały praktycznie żadnego efektu. Może właśnie dla ciemnych karnacji bardziej jako taki rozświetlacz na szczyt kości policzkowych, ale jeżeli chcecie tego używać tak jak ja, czyli jako róż czy po prostu bronzer, no to musicie mieć jasną karnację, bo nie będzie tego specjalnie widać. Ale jeżeli macie właśnie jaśniejszą karnację, no to tutaj um, na pewno będziecie bardziej zadowolone. I produkty te są naprawdę łatwe w użyciu, właśnie dzięki temu, że one nie mają takiej mocnej pigmentacji, można sobie y, troszkę stopniować, budować ten efekt. Oczywiście tutaj też y, jakby nie zbudujecie nie wiadomo jak mocnego efektu, bo po prostu to są delikatne produkty. Taki najbardziej um, intensywny z tych wszystkich produktów to jest bronzer. Natomiast uważam, że wszystkie są bardzo ładne. Tak jak mówiłam, podoba mi się bardzo ta różowa poświata, która występuje we wszystkich tych trzech produktach, także jeżeli chcecie też zobaczyć, jakby, jak one się prezentują na twarzy i jak wyglądają, jak się nimi pracuje, no to zapraszam, gdzieś tutaj Wam podlinkuję film oczywiście z tymi produktami. No i co? Jeżeli Wam się podobają, no to ja serdecznie polecam i tyle. <laughs> I teraz już przejdę do ostatniego, właściwie nie produktu, tylko do ostatniej rzeczy, która w zeszłym miesiącu skradła moje serce. I jest to produkt, rzecz spożywcza, którą właśnie będę piła. Mm. Pychotka. Dzięki mojej sąsiadce dowiedziałam się, że mogę sobie sama w domu robić kombuczę. No i właśnie zaczęłam sobie robić kombuczę. Dostałam od niej ten zestaw taki startowy, czyli grzybek i po prostu trochę już takiej gotowej kombuczy. I powiem Wam szczerze, że ten grzybek, jak sobie gdzieś tam go wpiszecie w internet albo gdzieś Wam tu wyświetlę zdjęcie, to nie wygląda to zbyt apetycznie, ale jeżeli lubicie rzeczy gazowane, słodko-kwaśne, ojejku, jakie to jest dobre. Naprawdę, ta kombucha to jest po prostu coś przepysznego i najlepsze jest to, że właśnie możecie sobie ją robić sami w domu. Kombucha to jest po prostu um, fermentowana herbata, która ma jakieś tam właściwości prozdrowotne, działa dobrze na jelita, na brzuszek, także dla mnie to jest jak najbardziej na plus. No i Przede wszystkim jest pyszna. Także jeżeli też lubicie kombuczę, no to zastanówcie się, może będziecie chcieli sobie też spróbować sami w domu zrobić. Dziękuję bardzo za oglądanie tego filmu, mam nadzieję, że Wam się podobał. E, oczywiście zapraszam do subskrypcji kanału, do lajkowania, łapkowania, zostawiania komentarzy. Napiszcie też, jakie są Wasze ulubione produkty z zeszłego miesiąca. Jestem bardzo ciekawa, może akurat mnie też coś się sprawdzi stamtąd. E, no i co? Dzięki i widzimy się w moim kolejnym filmie. Pa! A jakby ktoś się zastanawiał, dlaczego tak mi się świeci buzia, to dlatego, szczególnie ta jedna strona, dlatego że testuję dzisiaj na jednej stronie mgiełkę, a na drugiej stronie sam podkład bez mgiełki. No i tak trochę się świeci, nie? No. Ale to zobaczycie w kolejnym filmie. Hej!